Mamy półmetek wakacji. Dzieci, które spędzają wolny od nauki czas w Polkowicach, nie mają powodów do tego, by się nudzić. Tradycyjnie podczas wakacji o liczne atrakcje zadbało Polkowickie Centrum Animacji, które organizuje cykl Mali Odkrywcy Wielkich Tajemnic. Od samego początku wakacji, a mamy półmetek, w trakcie zajęć panuje świetna atmosfera. Dzieci spędzają czas sympatycznie i pożytecznie, dowiadując się wielu ciekawych rzeczy.
Myślę, że wakacje przebiegły bardzo, bardzo szybko, szczególnie ten pierwszy miesiąc, ze względu na to, że zajęcia były bardzo ciekawe. Mnóstwo wrażeń i też mnóstwo dzieci w Ośrodku Kultury oraz rodziców, którzy aktywnie włączyli się w przyprowadzanie dzieciaków i odbieranie ich z zajęć. Myślę, że też bardzo dużo rodzice dowiedzieli się od dzieci, bo zajęcia były naprawdę ciekawe i interesujące. Mali odkrywcy wielkich tajemnic. Tutaj przygotowaliśmy szereg ciekawych warsztatów, które pomogły dzieciakom odkrywać te tajemnice. Przed nami kolejne tygodnie fantastycznej zabawy w Ośrodku Kultury i tak przypomnę, że w poniedziałki spotykamy się w Ośrodku Kultury, we wtorki w kinie, bawimy się w plenerze, w środy, a przede wszystkim środy z bajką, czwartki w Ośrodku Kultury i w piątki w plenerze. Naszą akcję lato zakończymy wielkim ogniskiem, podczas którego zostaną rozdane nagrody między innymi za rozwiązanie krzyżówki, ale przez te trzy tygodnie szereg interesujących warsztatów, między innymi warsztaty archeologiczne, warsztaty z karwingu, warsztaty traseologiczne oraz mnóstwo, mnóstwo innych, które znajdują się w ulotce. Bardzo proszę, żeby zerknąć tam i wybrać coś dla siebie.
W najbliższy wtorek w ramach wakacyjnych zajęć dzieci będą mogły obejrzeć spektakl teatralny, tematycznie oczywiście związany z poszukiwaniem skarbów oraz odkrywaniem tajemnic.
O godzinie siedemnastej zapraszam wszystkich małych, ale i nie tylko, również ich tych dużych odkrywców na spektakl detektywistyczny Wielka Tajemnica w wykonaniu Teatru Trójkąt z Zielonej Góry.
Mali Odkrywcy Wielkich Tajemnic to jedno z cyklicznych wydarzeń, które mają miejsce w trakcie wakacji, a są realizowane przez Polkowickie Centrum Animacji. Poza nim mamy także cykl Polkowickie Lato Kulturalne, w ramach którego na scenie w amfiteatrze pojawiają się artyści oferujący ciekawe występy. Kolejne zaplanowano na sobotę dwudziestego drugiego sierpnia, kiedy to będzie można potańczyć w rytmie disco.
W drugiej połowie polkowickiego lata przede wszystkim będziemy bawić, bawić się w rytmie disco, bo też gościć będziemy w Polkowicach dwa zespoły, Chanel i Tomasza Niecika, niekwestionowanego króla disco polo, którzy będą grać, a mieszkańcy Polkowic będą mogli tańczyć razem z nimi. Natomiast wcześniej właściwie rozpoczniemy wydarzenie o godzinie piętnastej spektaklem dla dzieci, potem wszystkich będzie bawił kabaret Ciach, a dla młodzieży wystąpi ulubieniec młodzieży Jeremi Sikorski.
Nie tylko P C A organizuje zajęcia wakacyjne dla dzieci. Można także brać udział w bezpłatnych półkoloniach finansowanych ze środków gminy Polkowice. Każdego dnia dzieje się wiele ciekawych rzeczy, a dziś w Żelaznym Moście dzieci nauczyły się, jak wyplatać wianki oraz wieńce dożynkowe. Zdobyły także sporą wiedzę teoretyczną związaną z tradycjami ludowymi.
Dziś Wiejski Ośrodek Kultury w Sobinie zaprosił półkolonię, dzieci z półkolonii ze szkoły podstawowej numer trzy do wzięcia udziału w warsztatach bardzo ciekawych, ale nie odbywających się po raz pierwszy.
Tak, jest to czwarta edycja warsztatów poznawania ludowych tradycji pod nazwą Wianki Wianuszki. W poprzednich latach brały udział w nich głównie dzieci tutaj z terenów wiejskich gminy Polkowice, uczęszczające na świetlicę. Natomiast w tym roku mamy właśnie okazję gościć również dzieci z Polkowic.
Czego dzisiaj się dzieci dowiadują i czego się uczą?
Tutaj dzięki pokazowi pan, pani Aliny Żmudy, sołtys z Pieszkowic, miały okazję poznać, jak dawnymi metodami zbierano zboże, w jaki sposób później to zboże było przetwarzane na, na ziarno, na mąkę. Poznały właśnie gatunki zbóż, przy okazji mają na, okazję nauczyć się, jak wyplata się wianki, które można założyć na głowę, ale też była mowa o wieńcach dożynkowych. Jaki jest cel tworzenia tego typu dekoracji.
Dzieciom zajęcia przypadły do gustu, bo nauczyły się wielu przydatnych rzeczy, a przy okazji miło i aktywnie spędziły czas.
Czy ty wiesz, co to jest sierp i do czego służy?
Sierp służy chyba do przycinania zboża i do różnych takich rzeczy.
A zanim tutaj dzisiaj przyjechałeś, to wiedziałeś coś o sierpie?
No, troszkę wiedziałem, ale teraz się więcej dowiedziałem od pani.
E, widzę, że także dowiedziałeś się, jak pleść piękne wianki, bo ten, który masz na głowie, chyba sam zrobiłeś.
Tak.
Trudno jest zrobić taki wianek?
Łatwo troszkę. Druty trzeba mieć, kwiatki.
A sam dobierałeś te kwiaty? Czy ktoś pomagał?
Mm, sam.
No, muszę ci powiedzieć, że wyszło pięknie. E, powiedz mi, co ci się najbardziej tutaj podoba podczas tych warsztatów?
E, bardzo mi się tutaj właśnie podoba robienie wianków i bukietów.
E, zamierzasz w przyszłości poświęcić się e, temu w wolnych chwilach?
Tak.
Wiele interesujących zajęć wakacyjnych planowanych jest w sierpniu. Półkolonie gminne przez najbliższy miesiąc będą się odbywały w szkole podstawowej numer jeden.